Zadanie drugie. Wyznacz dziedzinę funkcji, która jest opisana wzorem f od x to się równa 4x kwadrat plus 2x. I tutaj, jeżeli zwróciłeś, zwróciłaś uwagę na to, że mamy tutaj funkcję kwadratową, no to jeżeli masz świadomość, że to jest funkcja kwadratowa, to na pewno wiesz, że jej dziedziną są wszystkie liczby rzeczywiste. Ale jeżeli jesteś na takim etapie, że jeszcze nie poznałeś, nie poznałaś cech funkcji kwadratowej, to w jaki sposób my możemy poznać, że dziedziną tej funkcji są wszystkie liczby rzeczywiste? Otóż zwróćmy uwagę, że my tutaj nie mamy we wzorze tej funkcji takiego zapisu, na podstawie którego można byłoby wykluczyć jakieś liczby z dziedziny. Pamiętaj o tym, że założenie jest takie, że wychodzimy z założenia takiego, że dziedziną są wszystkie liczby rzeczywiste i dopiero się zastanawiamy, czy w zapisie, we wzorze funkcji, czy znajdują się jakieś liczby, które należałoby wykluczyć. Tutaj my nie mamy czego wykluczyć. Nie mamy pierwiastka, nie mamy tutaj ułamka zwykłego w mianowniku, którego stałaby niewiadoma. Nie jest to funkcja wykładnicza, nie jest to funkcja logarytmiczna, nie jest to funkcja trygonometryczna, cyklometryczna. W związku z powyższym zapisujemy, że dziedziną tej funkcji są wszystkie liczby rzeczywiste.